Dzisiaj bób, ponieważ temat coraz bardziej wybrzmiewa, czy to w mediach branżowych, czy to jeśli chodzi o zapotrzebowanie konsumentów. Póki co przychodzi jakiś import z Włoch, cena pięćdziesiąt złotych za kilogram, czyli całkiem spora. Czekamy na ten nasz polski bób. Wydaje mi się, że w takiej pierwszej, większej ilości, no to w ciągu dwóch tygodni powinno się udać coś zebrać, dostarczyć do sieci handlowych. Dzisiaj pierwsza lokalizacja, Środa Wielkopolska, bób. Oczywiście ten, który będzie wcześniej, to był sadzony z rozsady pod włókninę. Druga lokalizacja, okolice Kalisza. No i tutaj szykuje się powoli impreza. Pierwsza impreza bobowa w Polsce na Łęczycy. Wstępny termin, jaki planujemy, to jest dwudziestego piątego czerwca. Natomiast jeszcze będą szczegółowe informacje tego dotyczące podawane na przestrzeni kolejnego tygodnia. Także ja dzisiaj sprawdzam Buffalo. Buffalo, odmiana wczesna, o długich strąkach, w kolorze seledyn, jeśli chodzi o nasiona. Buffalo, wczesna odmiana z firmy Novisem. No i jesteśmy w odmianie Buffalo. Bób sadzony był tutaj trzydziestego marca. Zobaczymy, co tam na razie w tym strąku się dzieje. Czekajcie sekundę. Niestety nie mam operatora. Pokażę na ręce, to będzie to lepiej, lepiej widoczne. Widzicie, w tym momencie tak wyglądają strąki z nasionami bobu odmiany Buffalo. Jak możecie zauważyć, no ten strąk tej akurat odmiany jest bardzo mięsisty, ale tu widać, że ładnie powiązał. Ładnie powiązał, pomimo tego, że było dość chłodno. Jak możecie zauważyć, to jest dość wysoka roślina. W tym momencie no, najwyższe rośliny sięgają mi tutaj do linii klatki piersiowej. O, tutaj macie strąki.
Plantacja dobrze chroniona. Nie widzę na ten moment ani yy, żerowania. A nie, dobra, cofam to. Ale tutaj w sumie jest. Także mszyca w natarciu. Nie wiem, czym tam pryskał Adriano. Ale czego nie ma? Nie ma yy, czekoladowej plamistości. W dużym oczywiście wydaniu. Czekoladowa plamistość, co to jest? No, to najprawdopodobniej te objawy. Warto wspomnieć, że za tą chorobę, yy, jej sprawstwo odpowiada, odpowiadają dwa patogeny. Botrytis cinerea i Botrytis fabae. Ale są też takie, są też takie okazy. Co, no chyba dwa tygodnie i, i do zbioru. Czekajcie jeszcze chwilę. Rozpołowię tego stronka. Tak to wygląda. Dobra. Nie ma co tutaj więcej debatować. Jedziemy, jedziemy w kolejną lokalizację. A tutaj na szybko po drodze przy zimówce się zatrzymałem, zobaczyć, jak wygląda czerwień, yy, odmiana Divina Star, yy, zimująca. W każdym razie yy, na tą chwilę możecie zobaczyć, jak tu sytuacja wygląda z kwiatem. Yy, na pewno poniżej jednego procenta tego tutaj dużo nie ma. Dalej na lekkiej ziemi może gdzieś tam wskakiwać troszeczkę więcej tego kwiatu, ale nadal to jest, yy, to jest niewiele. Zresztą tutaj yy, generowane jest to już od lat opóźnionym terminem siewu. Yy, cebulę się tutaj sieje po dwudziestym piątym sierpnia.
No ale widzicie, obsada mogłaby być lepsza. Natomiast jest jak jest. Któryś rok tutaj jest cebula po cebuli. Są miejsca lepsze, gorsze. Natomiast ta odmiana spokojnie wykorzysta tą przestrzeń na tworzenie po prostu dużych zgrubień cebulowych. Widzicie, że to już się tutaj wszystko klaruje. O, tutaj patrzcie, jak wygląda cebula z pędem kwiatostanowym. Widzicie? Tu już jest spokojnie przekroczony próg szkodliwości, także patrzcie, co się u Was dzieje, jeśli chodzi o, o występowanie tych szkodników. Wiadomo, że najlepiej działać dwojak, czyli przez opryski systemiczne, jak i kontaktowe. Naturalna droga tego wciornastka będzie stąd, czyli z tego żyta, tutaj. Jak widzicie, jeszcze poziom wybarwienia nie jest zbyt mocno zaawansowany. Za chwilę przekroję tą cebulę, ale nie spodziewam się tutaj jakichś mocno przebarwionych krążków. Divina Star do stożka wzrostu przebarwia się na przestrzeni czerwca. No tak widzicie, no pierwsza łuska. Widać, że się kontrast zaczyna, ale jeszcze trochę. Jak już jestem w tej okolicy Środy Wielkopolskiej, no to pokażę Wam też, jak wygląda cebula z siewu wiosennego. Konkretnie chodzi tutaj o odmianę Fiamma. Na szóstej klasie. Zresztą zawsze pojawia się ktoś, który nie wierzy, że to jest szósta klasa. No ale żeby Wam to udowodnić, zobaczcie sami. Która to może być klasa ziemi? Piaseczek. Tam dalej macie sosnowy las, co dodatkowo obrazuje, że <clears throat> nie ma tutaj lekko, jeżeli chodzi o jakość gleby. Fiamma na ten moment idzie czwarty liść właściwy. Jak się domyślacie, jedyny moment z uprawą na tego typu glebach to tak, pierwsza rzecz, żeby nie wywiało nasion. Druga rzecz, jak powschodzi, to żeby nie ścięło roślin. A trzecia rzecz, woda, nawóz. Powinno być dobrze. Może tak to wygląda, ale ładnie wyrzędowana na tym Piaseczku. Tutaj dalej możecie zobaczyć, piasek powoli się kończy. Zaczyna się cięższa gleba, ale co tutaj zaraz zobaczycie? Piękny dywan ze skrzypu, czyli najprawdopodobniej tutaj idzie jakaś sączka, bo jak dobrze wiecie, no skrzyp jest taką rośliną wskaźnikową, jeżeli chodzi o sączki na polach. Co tu z nim zrobić? To jest jeden sposób, ale, ale cebula, ciekawe czy to przeżyje. No wiecie, wiecie jaki sposób. Ale tutaj chyba jak zadziałać na ten skrzyp, to tylko i wyłącznie punktowo w tym miejscu, gdzie on występuje, no bo patrzcie dalej, tutaj już się skrzyp, dywany skrzypowe kończą. No i jak już tu dojechałem, to dalej mamy seler korzeniowy, sadzony. Wrócę wam przebitki, bo akurat tutaj byłem na tym sadzeniu z dwa tygodnie temu. Odmiany Calgary głównie. Jak możecie zobaczyć, poziom przyjęcia roślin praktycznie stuprocentowy. Ja tu jeszcze nie zauważyłem żadnego wypadu. No dobra, jeden zauważyłem. Żółte stare liście, no to się domyślacie, że to racer trzyma. Ale tutaj wszystko pięknie od serca odbija. No nie powiem, no bo Adrian po pierwsze było sadzone w wilgotną glebę, po drugie było to podlewane. Ale widok, widok piękny. Dobra, jadę dalej, bo nie dojadę do tego Kalisza. Ciekawe jak się otworzy, ile tam będzie tych...
Widzę pięć. Teraz otworzymy.
Nie no to ten towar to jest lada moment.
No myślę, że po niedzieli będzie.
No.
Akurat tak nam się udało wejść, że żeśmy zeszli.
siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt pięć zależy czy rano, czy wieczorem.
<laughs> No wieczorem człowiek mniejszy, nie?
Tak, ale ten. Yy, mówi pan, że za tydzień już.
No tak mi się wydaje.
A kiedy on był sadzony tu?
Kurczę, bym musiał zobaczyć, ale kole...
Koniec marca?
Nie, koło dwudziestego.
Jest obłęd. Czas na jakiś pościg. Pamiętacie to zdjęcie z Facebooka? Z cisowianką i z Coca-Colą? Od tego czasu pomidory mocno się poprawiły.
Że dni pomidora gruntowego zapowiadają się ciekawie. W tym roku obok, jak widzicie, też jest cebulka. Z tego co widzę, to trzeci liść właściwy, odmiana Ambrador i Kalifer. I trzecia pod numerem.